Sprawozdanie Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych o poselskim projekcie ustawy o uchyleniu ustawy o Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczypospolitej Polskiej w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwudziestego dwa, druk nr trzysta pięćdziesiąt jeden. Sejm na trzynastym posiedzeniu w dniu czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na podstawie artykułu trzydziestego dziewiątego ustęp drugi Regulaminu Sejmu skierował powyższy projekt ustawy do Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych w celu rozpatrzenia. Komisja Administracji i Spraw Wewnętrznych po rozpatrzeniu powyższego projektu ustawy na, na posiedzeniu w dniu jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wnosi, aby Sejm uchwalił projekt ustawy, który krótko omówię. Ustawa, projekt ustawy jest dość krótki, ma on siedem artykułów. Zakłada on w artykule pierwszym, że traci moc ustawa z dnia czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczypospolitej Polskiej w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwudziestego dwa. Projekt również dokonuje zmian w innych przepisach ustaw, jak chociażby w ustawie z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku Prawo o ustroju sądów powszechnych, w ustawie z dnia dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące piątego roku o kosztach sądowych w sprawach cywilnych, czy w ustawie z dnia ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku o Sądzie Najwyższym. Zgodnie z tym projektem wszelkie czynności prawne i działania podjęte przez Państwową Komisję do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczypospolitej Polskiej w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwudziestego dwa jej członków uznaje się za nieważne. Znosi się zarazem Państwową tą Komisję i ustawa ma wejść w życie po czternastu dniach od dnia ogłoszenia. Kiedy projekt ustawy o Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne był przedmiotem obrad w tej Izbie, posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt byli przeciwko. Sejm w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przyjął tę ustawę, a jej procedowanie było zaprzeczeniem prawidłowej legislacji i przyjęto ustawę niezgodną z konstytucją. Jak mówił wtedy poseł Tomasz Zimoch z tej mównicy przed kilkoma tygodniami, jak wyglądała praca nad projektem komisji, kiedy zwracał na to, że legislatorzy, sejmowi legislatorzy zwracali uwagę na problemy prawne, to jedna z posłanek namawiała kolegę, który przygotował projekt, by zupełnie się tym nie przejmował. Podpowiadała mu, nie pozwalaj sobie na krytyczne opinie, nie zgadzaj się na żadne uwagi. No i posłowie Zjednoczonej Prawicy po raz kolejny nie przejęli się niekonstytucyjnym projektem i go przyjęli. A był niezgodny chociażby z artykułem siódmym Konstytucji, który zobowiązuje funkcjonariuszy publicznych do działania na podstawie i w granicach prawa. Ma chronić on z jednej strony obywateli przed bezprawnymi działaniami władzy, ale z drugiej strony chronić też funkcjonariuszy publicznych przed karaniem ich za legalne działania, a to właśnie czyniła ustawa, która przewidywała sankcje za działania prowadzone metodami prawnie dozwolonymi. Była także niezgodna z artykułem dziesiątym Konstytucji, wprowadzającym zasadę trójpodziału władzy, a tymczasem przekazano uprawnienie do orzekania środków tożsamych ze środkami karnymi organowi wykonawczemu, choć powinno to być zarezerwowane dla sądów karnych. Była także niezgodna z artykułem czterdziestym drugim Konstytucji, który zakazuje wprowadzania odpowiedzialności karnej za czyny, które nie były zagrożone karą w dniu ich popełnienia. Ale była także niezgodna z artykułem siedemdziesiątym ósmym Konstytucji, wprowadzającym zasadę dwuinstancyjności postępowania.
Przepisy ustawy o komisji były również obejściem artykułu sto dziesiątego ósmego Konstytucji, który stanowi, że odpowiedzialny za naruszenie ustaw lub konstytucji w związku z zajmowanym stanowiskiem lub w zakresie urzędowania najwyżsi urzędnicy ponoszą odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu, a nie przed Komisją Prawa i Sprawiedliwości. Teraz, po kilku tygodniach prac nad tym projektem, również w komisji z sejmowymi legislatorami likwidujemy to, co było złe. Wszystko po to, by komisja weryfikacyjna nie wchodziła w rolę sądu karnego lub Trybunału Stanu i w trybie administracyjnym ograniczała prawa wyborcze. Wszystko po to, aby nie poddawać politycznej zemście osób podejrzewanych o działania na szkodę kraju, bo w takich przypadkach należy je stawiać przed sądami i trybunałami. Przypomnijmy, że od ponad pół roku komisja nie ma nikogo w swoim składzie. Oddzielnym tematem jest to, ile ta komisja kosztowała, kto jakie pobrał wynagrodzenie i czy to były uzasadnione koszty dla budżetu państwa, ale o tym będziemy, myślę, rozmawiać w przyszłości. Ta ustawa nie powinna nigdy nabrać mocy prawnej i występować w polskim systemie prawnym i dobrze, że wkrótce straci taką moc. Klub Parlamentarny Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Trzecia Droga będzie głosował za przyjęciem tego projektu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.